Pewnego dnia zadałem mojemu dziadkowi pytanie, co to jest wieczność? Ze względu na to, że moja babcia bardzo dużo szyła, mój dziadek powiedział: pójdź za mną, i zaprowadził mnie do pokoju mojej babci. Tam wyciągnął ten oto rekwizyt, szpulkę nici. I wtedy powiedział: popatrz, co będę teraz robić. Wziął tą szpulkę i wziął linijkę. Odmierzył 10 centymetrów. My też to zrobimy. Odmierzamy teraz 10 centymetrów. Hop, i to jest tu. Sięgam teraz po nożyczki i komisyjnie przed wszystkimi tutaj świadkami odcinam 10 centymetrów. Ciach. Odkładam nożyczki. Zostaje mi ten oto kawałek. I wtedy mój dziadek zadał mi bardzo ważne pytanie. Zagadkę matematyczną. Jeżeli 1 centymetr to jest 10 lat naszego życia tutaj na Ziemi, to 10 centymetrów to ile lat jest twojego życia tutaj na Ziemi? Podrapałem się wtedy po głowie i powiedziałem: dziadku, jeżeli 1 centymetr to jest 10 lat naszego życia tutaj na Ziemi, to jest bardzo proste. Więc 10 centymetrów to jest 100 lat. Prawidłowa odpowiedź. Więc nasze życie jest jak ten kawałek sznureczka. To jest 100 lat naszego życia tutaj na Ziemi. 100 lat! Nie wiadomo, ile lat będziemy żyć na tej ziemi. Czy będziemy żyć 20, 50, 80, a może i 102. Ale to jest nasze życie tutaj na ziemi. To jest wieczność. Powstaje teraz ważniejsze pytanie. Gdzie ją spędzisz? Jezus powiedział, że są tylko dwie możliwości. Wieczność razem z Nim i wieczność bez Niego. Wieczność w niebie i wieczność w piekle. Wybór należy do Ciebie.